Gawłowski milczał. Wyjechali z ulicy Słonecznej, a potem powoli sunęli główną ulicą wzdłuż rzeczki, która ciągnęła się na całej długości miasta. Głośny szum górskiego potoku mieszał się z odgłosami miasta, które powoli otulał zmierzch. Komisarz odnosił wrażenie, jakby z każdego okna kamienicy spoglądali na nich mieszkańcy. Dla tutejszych byli intruzami. Choć reprezentowali władzę i prawo, czuł, że są tutaj niemile widziani. Być może demonizował i niepotrzebnie o tym wszystkim myślał, ale nie mógł się wyzbyć wrażenia, że są śledzeni, a każdy ich krok rejestrowany jest przez wrogie spojrzenia. Na ulicach gdzieniegdzie przesuwały się sylwetki młodych osób. Młodzież, będąca nieodłącznym elementem krajobrazu tego miejsca, pojawiała się i znikała. Stali w niewielkich grupkach, przeklinając i plując pod nogi. Pokazywali, że wszystko jest im obojętne.